Że co? On jest trzeźwy? Tak, dlatego się nie odzywa, bo jeszcze rozumie, o co chodzi.
No nie wiem, no to ja mam nagrać, to musi ktoś coś powiedzieć. No to z tej strony SQ1 Halina Maria Adam na kolejnych testach nowego przemiennika, w sumie pierwszego przemiennika w Szczecinie. Nadaje mocą 9,5 W, co widać w tej chwili na nagraniu. Jest teraz przez wyłączonym przedwzmacniaczu antenowym, więc goły feeder. Proszę może SP1 QXN SQ1 HMA.
No dobra, ale ja jestem na wszystkich twoich filmach dotyczących łączności bezpośrednich i przemiennikowych. Więc nie wiem, do Olka może Olek się odezwie i potem Andrzej jak jest. Nie, ale to jest jakaś korekta do zrobienia, ponieważ to już jest chyba piąty przemiennik w Szczecinie. Michał nas tutaj w kraja robi. To jest trzeci w kolejności przemiennik na 23 cm w Polsce uruchamiany, także nie jest wcale pierwszy przemiennik w Szczecinie. Może najbardziej oblegany obecnie, o, w ten sposób. Proszę, Andrzeju.
Okej, wchodzę z portabla.
Wchodzisz.
Okej. No to jest w zasadzie drugi albo trzeci, no trudno powiedzieć, bo chłopaki w Poznaniu też są na testach. No ale nasz już działa, także można powiedzieć, że jest drugi, tak jak napisałem. Ponieważ dzisiaj rozmawiałem z Krzyśkiem FYK i oni są na testach, ale coś im tam nie wyszło dzisiaj do końca, także nasz już 2 dni działa non-stop. To można powiedzieć, że jest odpalony. A ja pracuję z Podium, z Portado, z FT911. Słyszę przemiennik na S5, tu na tym wskaźniku, ale ten wskaźnik strasznie zaniża, także będę musiał zrobić korekcję tego S-metra. Bo jak mam tutaj sygnał na S7, a podłączę TSA 2000, to mam 5,9 przez 40 dB. Tak to wygląda. Ja się pomału zbieram, szykuję do roboty jutro, także przechodzę na odbiór mikrofon do Michała do Pełczyc. SQ1HMA, SP1WSR przez P.
SP1 WSR przez P i grupa SQ1 Halina Maria Adam. No Andrzej, także tutaj nagrałem już, co tam troszeczkę miałeś do powiedzenia. Widać, jak to idzie i przez wzmacniaczem, i bez. Także jest bardzo fajnie. Co do tego pierwszego przemiennika, to miałem na myśli oczywiście pierwszy przemiennik w Szczecinie na 23 cm.
Rzecz jasna. No. Do Olka to było. <laughs> Jakby co. Proszę, Olku, ja tutaj zakończę nagrywanie i puszczę za chwilę to do sieci. SQ1BHK i grupa SQ1 Halina Maria Adam.
Nie no, więcej przemienników na 23 centy nie będzie. Nikogo nie stać na kupno jakiegoś ID1 Ikomowskiego na Destara, który kosztuje 4000 za jakieś jedno badziewne pasmo.